Siemanko, z tej strony Dawid, witam was bardzo serdecznie w pierwszym filmie z Rocket League na moim kanale. No i cóż, to jest pierwszy filmik, zostawcie tutaj pod tym filmem 5 łapek w górę, to nagram kolejny filmik z Rocket League. No i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych moich filmów. No i co? Spróbujemy wygrać. Jakby to dopiero co zacząłem w tą grę grać, więc jestem trochę słaby, ale mogę wam pokazać, jakie mam na przykład autka. Mam takie, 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 takie. Mam takie autka. I ogólnie ja już sobie zrobiłem wyzwanka, które były... O, te wyzwanka i dostałem nagrodę w Fortnite. I tak chcecie, to jak macie Rocket League i Fortnite, to możecie sobie zrobić te wyzwanko, te, te i te i te. Dostaniecie nagrody w Fortnite. No to wróćmy i spróbujmy wygrać. Pyk. Dobra. Zagrajmy 4 na 4. Modyfikowanie samochodu. I napiszcie w komentarzu Rocket League, to przypnę wam serduszko. No, o, zamieniam się za odcinek. Możecie napisać, czy chcecie więcej odcinków z Rocket League. Jakby to dopiero co zacząłem grać w Rocket League, więc nie wyzywajcie, że jestem słaby. Please. Strzał na bramkę. Super. Ale wiecie, co ja na początku zrobiłem, widzowie? Ja na początku, jak byłem jeszcze bambikiem, w ogóle nic nie kumałem, to po prostu nie wiedziałem, z jakiej ja jestem drużyny, strzeliłem samobója. To był takie XD wtedy. Mam na razie kamerkę na piłce. Hop. Adrian. No. Aha, nie zabrałem się. Nie trafiłem. Nie! Dobra. Mój obronił. Lecimy. Nie! Brońcie! No nie. Mają jednego gola.
Dobra, pomijamy. Oczywiście. I lecimy. Teraz postaram się strzelić gola. No kurczę. Kurczaczki. O, no, co? Ej, widzowie, ja chyba samobój strzeliłem. Poczekajcie, popatrzmy na powtórkę. Tak, ja samobóję strzeliłem, ale ja głupi jestem. Ja nie mogę. Ja samobóję strzeliłem. Wiecie co, ja będę chyba bronił, widzowie. Na bramce będę siedział. Bo trochę trenowałem na bramce. O, z tym koksem będę bronił. Będzie koks. Widzę. Będzie fajnie. I co? Strzelam? Dobra. Ja tu bronię. Bo czasem te moje obrony się przydają. Już 3 razy obroniłem, a gdybym nie obronił wtedy, to by strzelili ta przeciwna drużyna gola. Dobra, i... Dobra, wybijam. Wybiłem. Bo oni mają 2 gole, w tym problem jest. Więc my chyba tego nie wygramy raczej. Ale nie traćmy nadziei. <clears throat> Dobra. Ej, może... Nie, no myślałem, że strzelimy. No i co? No wybiję to. Wybijam. Dobra, strzelę gola. No co? I co? Strzelę, no! No. Jest. Mamy gola. Jest, jest. Ale byłem asystą, więc to też jest fajne. Ty, gol. Taki boom tu się zjadłem. Dobra. Aha, ja miałem na bramce strzelić, no to ja idę na bramkę. Nie opłaca mi się tutaj się będzie. Obroniłem. Obroniłem. Być może gdyby nie moja obrona, to by gola strzelili. No, czasem te obrony się bardzo przydają. To nie widzowie. Dobra, lecimy. Obroniłem. I to świetnie. Zabrał mi tego. O, to Biorę cały przedmiot. Znaczy, kurczę, myli mi się z Fortnite'em. Cały ten ult. Dobra. Idę im chyba pomóc. Albo tylko raz się obronię. Dobra, idę im pomóc. O, jak wybiłem do góry, XD. Minuta do końca. No my tego chyba nie wygramy. O, dobra, wybiłem. No nie, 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 nie. Dobra, nie strzelili gola, dobrze. Nie, nie za dobrze. 30 sekund. No, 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 ja nie wiem, co się dzieje i gdzie. 16 sekund, my to przegramy. Nie gadajcie, no ja chcę wygrać jakiś chociaż jeden mecz. Dobra, już się nie opłaca. Zrobię sobie salto. A mogłem jeszcze drift, ale nie zdążyłem. Co to jest? Bardzo. Co to jest? O, no fajne malowanko, tylko nie mam. Nie mam tego. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, bo dopiero co zacząłem grać. Zobaczmy, jakie mam wyzwanie. Rozegra 7 meczów przez sieć. Dostanę taki samochód. O! Zamontuj natychmiast. No i mamy teraz takie jakby taki fajniejszy lakier chyba. Wygraj 2 mecze przez 6 sezon. Aha, właśnie. No to może zróbmy to wyzwanko. Wygraj dwa mecze przez 6. No to teraz sobie może zagramy 3 na 3. Będzie fajnie.
Choć spróbujemy zrobić. Nie, ja nie zrobię tego wyzwanka dzisiaj, bo to trzeba chyba czekać. Tam było chyba trzeba 3 razy wygrać i no, a ja tyle gierek na odcinku nie będę grał, więc możemy w drugim odcinku dokończyć misję, albo nie, po prostu ja sobie kończę i inne misje będziemy robić na kolejnych odcinkach. Lecimy! BUM! Nie mają wolne furki, no co mnie tak obijają ludzie? Ja mam chyba najszybszą z nich, ze wszystkich. Ale nie. Aha, tu są. Ja mam chyba najszybszą furkę, tak mi się wydaje. No nie, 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 nie. O dobra. Biorę kuleczkę. No. Strzelę, no. Kurczę. Oblot w powietrzu. Salto. Podwójne. I lecimy. No, no, skoczył, czemu to Dawid nie skoczył? Bierzemy. Ha, ha, ha. O, wybiłam. No, dobra, dzięki za kuleczkę. Nie, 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 nie. No, już bym samobója strzelił, widzieliście, widzowie? Już bym samobója strzelił. No, no nie, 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 nie. No samobója on strzelił. Czekajcie, ja muszę zobaczymy to. Jaki to lecimy? Leci, leci. No samobója strzelił, no nie mógł tam od prawej podjechać, to wybić. Siema. Wybiłem w naszą stronę. O, wziąłem tą kuleczkę. No musimy to wygrać. No co za bot.
O. No jak mnie popchnął to? Nie zaskoczenie. Na razie nie przyjmiemy. Jestem gorący. Dobra. Pełna bramka. Ja jestem bambułkiem, więc no. Co za... To możliwe. No jeszcze mnie wybuchnęli. No przecież... Nie, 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 no. Dobrze. No wybuchnę się, nie? Wybuchnę go. No nie wybuchnąłem go. Nie! Samobóję strzeliłem. Widzowie, no przepraszam, no ale mówiłem wam, że ja bambułkiem, no. Tą grę dopiero sobie mam. Dobra, dokończę tą rundę i kończymy odcinek, bo... Dobra, wybiłem trochę. Na kółko oczywiście spadamy. Pięknie. Wybiłem trochę. Nie, nie, no, no, super, błagam. Nie, no był słupek, ale się szybko odbiło do bramki. No to tego już nie mamy szans odbić. Raczej wygrać. Oj. No, może szansę mamy, no ale to no nie wygramy tego. Oni mają 3 gole, a 40 sekund to za mało. No to nie wiem, dobra, mam wszystko do przelata. No gościu. No jeszcze czwartego to strzelili. Nie, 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 no to jest niemożliwe. To już jest niemożliwe do wygrania.
To w sumie możliwe. Tylko by było możliwe, gdyby tu same prosy grały. Dobra, leć Dawid. Jak piękne przyspieszenie. Ale chociaż żeby jeden gol. Uff. Może ja strzelę. No co za gość! Z mojego teamu, tylko żeby on strzelił, no. Dawaj ty gola i. A to nam strzela gola. No. Kurczę, słabo to będzie. Słabo. Obydwu. O, kulkę dostałem, to sobie otworzymy na odcinku. Powiem wam słabo, bo nie wygraliśmy żadnej gierki. Ale cóż. Na koniec odcinka otworzymy sobie skrzyneczkę. Dobra, to otwórzmy sobie skrzyneczkę. Jak ją otworzyć? Jak ją otworzyć? Co jest? A to gdzie ja to dostałem? A tu... O, 10 tysięcy expa zbierałem. Dobra. A tylko gdzie ta kuleczka? Gdzie ta kulka do otworzenia? No ona... Jak ją otworzyć? No co jest? No... Ale... O, jest tu. Otwórz zrzut. Dobra, na koniec odcinka otwieramy. Uwaga, co wypadnie? Stop łapka w górę! Skała księżycowa. No, fajne. Zobaczmy, jak to wygląda tam. No, fajnie. Fajne.
No, więc otworzyliśmy skrzyneczkę. Dzisiaj nie za dobrze nam poszło, bo dwie giereczki, no, przegraliśmy. A więc to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego filmu i łapeczka w górę, bo to mnie motywuje do nagrywania kolejnych filmów, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze nie wiem z czego, ale pa!